Cześć kochani, witam Was cieplutko. Magdalena Kordecka z English4Busy. W zeszłym tygodniu uczyliśmy się, jak zapytać o drogę. No jak zapytamy o drogę, a nie zrozumiemy, jak ktoś nam tłumaczy, jak dojść do tego miejsca, do którego chcemy dotrzeć, no to może być problemik. I w związku z tym English4Busy postanawia odpowiedzieć na ten problem, więc dzisiaj dowiecie się, jak komuś wytłumaczyć, jak dojść do jakiegoś miejsca. I w związku z tym trzy szybkie sposoby na właśnie o to, jak wytłumaczyć komuś drogę. I przechodzimy od razu do pierwszego zwrotu. Musisz iść prosto, aż dojdziesz do świateł. You've got to go straight until you come to the traffic lights. You've got to go straight until you come to the traffic lights. Skręć w lewo na skrzyżowaniu. Turn left at the crossroad. Turn left at the crossroad. I jedź cały czas prosto, aż zobaczysz piekarnię po swojej prawej stronie. And keep going until you'll see the bakery on your right. And keep going until you'll see the bakery on your right. Nie możesz tego przegapić. You can't miss it. You can't miss it. Mam nadzieję, że te zwroty są na tyle uniwersalne, że Wam się przydadzą. Gdyby Wam było mało, to w opisie pod spodem znajdziecie link do całej kompletnej lekcji, wszystkich możliwych zwrotów związanych z pytaniem i wyjaśnianiem drogi, jak zachować się w takich sytuacjach, jak się na przykład zgubicie. Wszystkiego dobrego, a dużo ciepełka, dużo radości i do usłyszenia już w przyszłym tygodniu. Bye!